Witajcie we Frauscher Talks. Nazywam się Thomas, a dzisiaj przyjrzymy się funkcjom i zaletom Frauscher Insights. Wraz z postępem cyfryzacji działalność kolejowa generuje coraz większą ilość danych. Nasza inteligentna platforma danych Frauscher Insights umożliwia zbieranie, łączenie i efektywne wykorzystanie tych informacji. Frauscher Insights umożliwia odbieranie i zbieranie danych z systemów detekcji koła oraz udostępnianie ich za pomocą różnych aplikacji. Dzięki temu informacje są nie tylko przetwarzane, ale również wzbogacane o dane z różnych źródeł i udostępniane do dodatkowych zastosowań. Frauscher Insights obecnie udostępnia dane za pomocą dwóch aplikacji: Diagnostics oraz Motion. Obie te aplikacje omówimy szczegółowo w osobnych odcinkach. Na początek przyjrzymy się, jak działa Frauscher Insights i jakie korzyści może przynieść. Zacznijmy więc od zasady działania Frauscher Insights. Wszystkie informacje odbierane z czujników koła zamontowanych w terenie są przetwarzane w sieci przez system liczenia osi FADC. Dodatkowo dane mogą być wzbogacane o informacje zewnętrzne, takie jak dane pogodowe, dane geolokalizacyjne czy dane z aplikacji zarządzania zasobami. Stamtąd dane są przesyłane do centralnego, bezpiecznego magazynu danych za pośrednictwem Frauscher Connect. Frauscher Connect działa jako bramka sieciowa, umożliwiając sieci połączenie z platformą za pomocą jednokierunkowego kanału. W ten sposób Frauscher Connect chroni sieć przed atakami cybernetycznymi, umożliwiając przesyłanie danych tylko w jednym kierunku, co zapewnia bezpieczną komunikację. Generowane dane dzięki standaryzowanym interfejsom mogą być wykorzystywane w standardowych aplikacjach, takich jak Diagnostics i Motion, a także w aplikacjach dostosowanych do potrzeb klienta, takich jak zaawansowane systemy diagnostyczne.
Przejdźmy teraz do korzyści płynących z Frauscher Insights. Frauscher Insights to cyfrowy ekosystem, który łączy różne źródła danych i integruje się z różnymi aplikacjami. Razem z aplikacjami Frauscher Insights, Diagnostics i Motion, Insights pozwala operatorom kolejowym uzyskiwać istotne dane dotyczące operacji kolejowych w przejrzysty sposób, z możliwością dostępu z dowolnego miejsca. W efekcie Frauscher Insights pomaga zoptymalizować operacje kolejowe, umożliwiając lepsze planowanie konserwacji i obniżenie ogólnych kosztów utrzymania. Frauscher Insights wykorzystuje algorytmy uczenia maszynowego do wykrywania wzorców i nietypowych zdarzeń. W kolejnych odcinkach przyjrzymy się, jak dane są udostępniane i przekazywane za pomocą aplikacji Frauscher Insights, Diagnostics i Motion. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i udostępnić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Frauscher Talks.